Jeżeli chciałabyś lub chciałbyś stać się posiadaczem oto tej kosiarki, musisz odpowiedzieć na dwa kluczowe pytania. Pytanie numer 1. Dlaczego byś chciał stać się posiadaczem tej oto kosiarki? Pytanie numer 2. Dlaczego orzemy pole? Takie tutaj pytanie zadane przez pana tatę Piotra. Dobrze, nieważne. Jeśli już odpowiedzi na te pytania, przesyłacie te odpowiedzi swoje na naszą skrzynkę mailową, specjalnie utworzoną do tego projektu. Kosiarka dla widzów @gmail.com, o ile się nie mylę. Zresztą wyświetli Wam się tutaj ładnie adres na ekranie. Co jeszcze chciałem tutaj dodać? Aha, że odpowiedzi mają być zwięzłe, w miarę krótkie i przede wszystkim kreatywne, czasami też mogą być śmieszne. Wszystko tam zobaczymy. Aha, i jeszcze te odpowiedzi wysyłamy od tej niedzieli do następnej niedzieli, czyli łącznie macie 7 dni na wysłanie swoich odpowiedzi na te dwa pytania, które przed chwilą tutaj wymieniłem. Pamiętajcie, aby wasz e-mail zawierał odpowiedzi na dwa konkursowe pytania, wasze imię przede wszystkim oraz numer telefonu, aby jak wygracie tą kosiarkę, aby można było się z wami skontaktować drogą mailową, a jak nie mailową, no to wtedy telefoniczną. Pamiętajcie również, że żeby wziąć w ogóle udział w tym konkursie, obowiązkowa jest subskrypcja kanału, ponieważ jest to konkurs typowo dla naszych widzów, więc jeśli chcesz dołączyć do tego grona, oczywiście sub z dzwoneczkiem. Przechodzimy do kolejnego tematu. Zanim w ogóle wyślesz swoje odpowiedzi, zanim w ogóle się do tego zabierzesz, pamiętaj, aby zobaczyć regulamin, który znajduje się tutaj pod filmem w opisie. A czy kosiarka nadaje się na dalekie podróże? Zaraz się przekonacie.
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock.
Witam. Jadę, drodzy Państwo, w podróż życia. Kończę z YouTube. Do widzenia.
A gdzie jedziesz?
Nie wiem, po Europie czy gdzieś tam.
No co ty?
No jak?
Tym?
No poczekaj.
Oszalał.
Dajemy czekaj, światełka sobie włączymy.
Żegnaj.
Dzień dobry, drodzy Państwo, właśnie tutaj po małych przygodach dojeżdżamy do Wenecji. O, drodzy Państwo, proszę zobaczyć, tutaj mijamy tutaj zamek. Tak to się tutaj ładnie prezentuje.
Także już sobie żeśmy dojechali naszą kosiareczką do Rzymu. <laughs> Pewnie chcecie zobaczyć tego tutaj dom Chrobry. To co, jedziemy? Jedziemy. Także tak, już trzeba zakończyć tą podróż. Właśnie za chwilę będę przejeżdżać tablicę Rzym. W sumie koniec Rzymu, jakby nie patrzeć. I co? Śmigamy do Polski. Także tak, już mi się tutaj udało dojechać do Władysławowa. Tylko wszystko fajnie, tylko jakoś tak morza tutaj nie widzę naszego bałtyckiego, ale zaraz coś znajdziemy. No, w końcu po długiej podróży dotarłem. Może morza nie ma, ale i tak jest fajnie. Tutaj maszynka dobrze się spisała, więc reasumując, na wszelkiego rodzaju podróże jak najbardziej polecamy.
A co to za tajemnicza paczka przyszła? Co to jest? To musimy tutaj przygotować się. I co tutaj na nasz warsztat trafiło od głównego sponsora? Proszę bardzo, szynka ekologiczna. Po czym poznać, że produkt jest ekologiczny? Musi posiadać oczywiście listek, to jest znak rozpoznawczy wszystkich produktów ekologicznych i musi być certyfikat, a tutaj mamy logo firmy ROLMIĘS. Podobno proces produkcji tej szynki trwa nawet do pół roku. Tutaj mamy pyszną białą kiełbasę. Proszę. Jeśli chodzi o garmażerka, to też jest w ofercie kurczak w galarecie ekologiczny.
Smalec wiejski eko, ale pyszny, z ogóreczkiem i jeszcze coś do popicia mocniejszego, idealnie dla nas. Kaszanka gryczana ekologiczna, czyli w tej kaszance jest kasza gryczana. I na koniec jeszcze żeśmy dostali kabanos wołowy eko, po czym poznać, że dobry kabanos musi być twardy, suchy i taki jest najlepszy. Oczywiście te wszystkie tutaj produkty są wytworzone z surowca ekologicznego, także świnki, kurczaki, bydło musiało posiadać certyfikat gospodarstwa ekologicznego, są to przeważnie gospodarstwa rodzinne, jak i firma ROLMIĘS również jest polską firmą rodzinną. Także polecamy i bierzemy się do pracy i konsumpcji.
Polecamy i zapraszamy. Gdzie można kupić te produkty i pozostały asortyment? Tutaj Wam się pokazuje na ekranie adres e-mail, adres sklepu firmowego oraz sam numer telefonu. Tutaj oto firmy. Chyba to wszystko z mojej strony. Jeszcze tutaj jak skończę, to przewiną Wam się zdjęcia zakładu i zdjęcia jakichś tam produktów, więc zapraszam do oglądania.